Witam, witam wszystkich serdecznie, witam prezesów, witam szefów swoich wirtualnych firm. Witam wszystkich na kanale follow the money kropka p l. Dzisiaj robimy kolejną aktualizację, bo jest o czym mówić. Eee, dlatego, yy, zrobiliśmy to nagranie. Obiecałem, że opowiem troszeczkę o srebrze dzisiaj, dlatego może jest to dobry moment, żeby o tym porozmawiać. A póki co nazywam się Dariusz Jóźwik. Prowadzę ten kanał follow the money kropka p l dla Was jako pewnego rodzaju eksperyment, gdzie pokazuję Wam, jak możecie stać się swoimi własnymi prezesami własnych firm inwestycyjnych, zatrudniających realnych inwestorów giełdowych, którzy tak naprawdę żyją z tego, że inwestują na giełdzie i starają się, y, pomnożyć pieniądze i z tego, y, funkcjonować, z tego żyć. Ale o tym za chwilę zobaczymy, jak wyglądamy na ten moment. Więc ja się tutaj zmniejszę. Dobrze, właściwie to może się tutaj pojawię. Będę mniej przeszkadzał. No i słuchajcie, wchodzimy na panel główny. Wchodzimy na nasz panel główny i od razu rzuca się w oczy, że wszystko jest na zielono. Na zielono to znaczy, że jest dobrze, po prostu, że jest dobrze. Nasz kanał się rozwija, yy, pieniądze na kanale rosną, wszystko jest tak, jak powinno być. Jak widzicie, przybyło nam dość sporo środków. Zmie-, zmniejszę to troszkę, żebyście po prostu mogli to lepiej widzieć, bo wiem, że na niektórych te, na niektórych odbiornikach ucina, ucina po prostu ten, ucina końcówki i nie widać. Teraz będzie widać cały ten ekran. Dobra. Przechodzimy do panelu naszych inwestorów i pamiętacie, parę, ostatni film nakręcałem chyba ze cztery pięć dni temu, tak jakoś mogło to być. W tej chwili jesteśmy w sytuacji, że nasi inwestorzy wreszcie przeszli na dobrą stronę mocy i jak widzicie, wszyscy właściwie zaczęli powolutku dla nas zarabiać pieniądze. Jest to dość fajna sytuacja, bo do tej pory było tylko tak, że ten jeden McKnight nam przynosił jakieś zyski.
A teraz okazało się, że pozostali zawodnicy wyprzedzili go nawet i ten z O F S-u, który miał najgorsze wyniki, ten tutaj z O F S-u, który miał najgorsze wyniki, jeszcze niedawno minus dziesięć dolarów, w tej chwili wyszedł na prowadzenie, jakby na to nie patrzeć, więc jest generalnie pozytywnie. Dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz na tym kanale, to powiem, że zajmujemy się tutaj inwestowaniem socjalnym, czyli takie budowanie firmy od podstaw, jak gdyby od podstaw, bez wiedzy, bez dużego doświadczenia. Po prostu zaczynamy z jakąś niewielką gotówką, tak żebyśmy mogli po prostu rozpoczynać alternatywne możliwości inwestowania. Może to być na dowolny cel, ale może być to na przyszłość, może być to na emeryturę, na cokolwiek inwestowania po prostu w swoją przyszłość. Bez jakiejś tam szalonej wiedzy, która czasami tylko przeszkadza po prostu w inwestowaniu i bez oddawania niepotrzebnie części swoich zarobków jako prowizję biur maklerskich, albo funduszy inwestycyjnych, albo różnych innych form, które zdzierają z nas tak zwaną prowizję. Na ten moment przede wszystkim podkreślamy to, że wyszliśmy w naszym eksperymencie na plus. Na to nie patrzcie, co tutaj jest, bo to jest właśnie srebro. Srebro jest bardzo w tej chwili ruchome, ale generalnie trend jest na ten moment wzrostowy. Aha, pamiętajcie, że to wszystko, co tutaj rozmawiamy, to nie są żadne porady inwestycyjne. To jest mój eksperyment, który pokazuje Wam, jak możecie w jakiś sposób zarobić pieniądze. A co się dzieje na srebrze? Bo dzisiaj mieliśmy rozmawiać o srebrze. No srebro nie, jest ciekawym tematem, bo przez wiele, wiele lat srebro było, wydaje się, sztucznie utrzymywane na bardzo niskim poziomie cenowym. Zaangażowani w to byli bardzo duzi gracze światowi, szczególnie banki amerykańskie. J P Morgan tutaj przede wszystkim jest tym czarnym charakterem, który trzymał ceny srebra na bardzo niskim poziomie. No i co się dzieje? Ta banka, bańka powoli pęka, bo pęka dlatego, że Chińczycy postanowili ograniczyć albo bardzo mocno skoncentrować się na nadzorze po prostu, na nadzorze eksportu srebra ze swojego kraju. Natomiast fizycznego srebra brakuje. Brakuje na rynku i, i w związku z tym jest pewnego rodzaju deficyt, co przekształca, prze, prze, przenosi się na ceny. Tym bardziej, że na giełdzie amerykańskiej srebra no, zapotrzebowanie nie jest Popyt nie nadąża za zapotrzebowaniem. Czekajcie, może coś sobie kupimy przy okazji. Zobaczycie, jak się kupuje na przykład takie srebro. Zobaczmy wykres. Jak wygląda wykres. No wykres, widzicie, jesteśmy przy szczytach szczytów. Jużśmy zobaczyli godzinkę. Na godzince tu był nasz największy szczyt na osiemdziesiąt cztery dolary. To było tam paręnaście dni temu. Od tego czasu były różnego rodzaju mocne wahania, ale jeszcze nie będę kupować. Tam myślę, że Amerykanie będą chcieli jednak na siłę jeszcze troszeczkę zdusić tą cenę, aczkolwiek tak jak Wam mówię, że popyt jest tak duży w tej chwili na srebro, że będzie im bardzo ciężko. Aczkolwiek jak się ma bardzo dużo pieniędzy, miliardy dolarów, no to można zrobić cuda. A cuda polegają na tym, że na rynkach azjatyckich złoto, srebro wyceniane jest dużo wyżej, wyżej niż na rynkach europejskich, amerykańskich. I tak na przykład w Japonii takie srebro, nowe srebro kosztuje sto trzydzieści, fizyczne srebro kosztuje sto trzydzieści dolarów, a tutaj zobaczcie, kosztuje osiemdziesiąt dolarów, tak, w Ameryce. W związku z tym ta cena musi prędzej czy później się wyrównać i dojść do jakiegoś konsensusu, bo nie ma po prostu innego wyjścia, tak? Patrzymy, że co? Że nam tutaj schodzi troszeczkę cena srebra. Dobrze, zobaczmy, jak to wygląda. Może jest to, kurde, taki moment, żeby kupić? Zobaczcie, jak się, no, pokażę wam, jak się prosto kupuje. Na wykresie macie sprzedaż, kupno, sprzedaż, kupno, tak? Robimy tylko odpowiedni, odpowiedni tik. Tylko zobaczę, czy, czy już, czy za chwilkę. Ja myślę, że to jest już. Dobra, kupuję. Dobra. Czyli kupiliśmy sobie, ta niebieska kreska to jest nasza średnia cena zakupu aktualnie na srebrze, bo dokonałem tam wielu transakcji, w związku z tym na to nie patrzcie. A średnia cena teraz mamy osiemdziesiąt dwadzieścia cztery. osiemdziesiąt dwadzieścia cztery, czyli tu sobie ustawię, to osiemdziesiąt dwadzieścia cztery teraz nasza cena. osiemdziesiąt, to jest osiemdziesiąt dwadzieścia cztery. Dobra, to jest nasza nowa cena zakupu. Średnia cena zakupu z tych trzech transakcji, które tu widzicie na monitorze. Kupię, kupię, kupię. Zobaczymy, bez napinki. E, mówi się, że ta cena powinna wzrosnąć znacząco. A jak nie wzrośnie, to to się nic nie stanie, to tam wiadomo, no, prowadzimy eksperyment. Zarobiłem na razie dzięki srebrze sporo pieniędzy, bo jak pamiętacie, gdybyśmy weszli sobie na stronę główną i nasze wyniki, To mieliśmy w okolicach tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów ostatnio, jak robiliśmy materiał. Tak? Nic nie wpłacałem od ostatniego czasu. No jak widzicie, wczoraj jeszcze, wczoraj było tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem dolarów, a dzisiaj jest tysiąc dziewięćset. Więc nie jest najgorzej, aczkolwiek oczywiście za chwilę może to wszystko się zmienić, bo, bo mówię, srebro w tej chwili to jest coś nieprawdopodobnego, co się dzieje na srebrze. Skacze w lewo, w prawo i nie może się decydować, natomiast jeżeli przyjmiemy za, za pewnik właściwie możemy to przyjąć, że srebra jest niewystarczająca ilość na świecie. Każdy potrzebuje srebra, od paneli słonecznych, poprzez samochody elektryczne, poprzez wszelkiego rodzaju układy scalone, uzbrojenie, wszędzie tam jest srebro. Jeżeli teraz skonfrontujemy to z tym, że tego srebra są niedostatki jak gdyby, no to możemy w jakiś sposób założyć, że w jakiejś perspektywie czasu będziemy mogli coś na tym zarobić. Aczkolwiek uprzedzam jeszcze raz, nikogo nie namawiam. Własnemu synowi za, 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 yy, zalecam bardzo wielką ostrożność, tak? Żeby nie robił tego, co ja. Bo powiem dzisiaj na przykład, na dzisiejszym przykładzie. Dzisiaj byłem dwieście dolarów do tyłu na srebrze, bo oczywiście kupiłem nie w tym momencie, w którym się powinno kupić. Też właśnie, o, mniej więcej tutaj znowu kupowałem i tu już byłem minus dwieście dolarów, nie? I taki byłem już zmartwiony, a druga część dnia, proszę bardzo, tutaj Europa. Europa mnie szczerze, no nie zaskoczyła, bo zobaczcie, tu jest Azja. Azja w nocy, jak spaliśmy, bardzo mocno kupowała. Później Europejczycy zrzucili, ale w ostatnich godzinach handlu, a jak widzicie, zakupili, tak? No, jak wyglądamy w tej chwili? Popatrzcie. trzy dolary. Sprzedajemy czy nie? Możemy sprzedać, jak chcecie. Zobaczcie, jak się łatwo sprzedaje. Tylko chcę zobaczyć na wykresie, czy już warto sprzedawać, nie warto. Przejdziemy przez ten szczycik, nie przejdziemy przez ten szczycik. Nie wiadomo. Ale zobaczcie, możecie zawsze zrobić taki manewr. No mamy tu cztery dolary, dobra. Pokażę Wam. Stop loss ustawiamy, tak? Ustawiamy sobie stop lossa na przykład na dwa i te dwa dolary już są nasze. Tak? Już nam nikt ich nie zabierze. Na tej pozycji tutaj ustawiliśmy sobie stop lossa, zobaczcie, na osiemdziesiąt i siedemnaście groszy. Co jak zacznie spadać, to odzyskamy swoje dwa dolary tutaj na zysku, nie? Więc nie ma najmniejszego problemu. Zobaczymy, czy nam to zrobią, czy nie zrobią. Na razie patrzymy. Na razie jeszcze nie zeszli do dwóch dolarów, bo to jest osiemdziesiąt i siedemnaście groszy.
No dobra. Trochę zobaczycie, jak ta, jak ta giełdowa zabawa wygląda od podszewki. Czyli jak osiemnaście, siedemnaście groszy, no to będzie gdzieś, zobaczcie, jak mamy małe okienko, tak? Cena zakupu na niebiesko, a to, co podkreśliłem krzyżykiem, to jest cena, po której będziemy sprzedawali. Czyli okienko jest naprawdę mizerne, to jest właściwie jeden, dwa tiki na giełdzie i po prostu zamykamy pozycję, nie? Dobra, ale robię to tylko ze względów poglądowych, bo żebyście zobaczyli, jak to się robi. Natomiast widzę, że troszeczkę może będzie szło w górę, no to mamy tutaj cztery dolary. Zamykamy, nie? pięć dolarów. Dobra jest. Nieważne. W każdym razie dzisiejszy odcinek był poświęcony temu, że po raz pierwszy, po raz pierwszy wyszliśmy po prostu tutaj na zarobek przy naszych inwestorach, którym daliśmy pieniądze. I to jest największe osiągnięcie tego naszego dzisiejszego spotkania, że zobaczyliście, że można zarobić i ci ludzie zarabiają. Oczywiście oni za, za pięć dziesięć dni mogą mieć wszyscy straty, ale na ten moment mamy zarobek i liczymy na to, że ten zarobek będzie coraz, coraz to nam rósł i będzie coraz większy. Ja może poustawiam sobie pozostałe stop lossy, żeby chociaż też zgarnąć cokolwiek, gdyby w razie spadało. No tu jest jeszcze mocno mniejsze, dobra. I tu mamy ustawiony, tu mamy ustawiony, a na tym jak stracimy, to się nic nie stanie. Zobaczmy, jak tam na wykresie to wszystko wygląda. No i przypuszczam, że nam zaraz sprzedadzą to po prostu i zobaczymy, bo być może będzie mała cofka, nie wiem, zobaczymy. Obiecałem sobie, że teraz kupię po prostu srebro i obojętnie co by się działo, czy będzie spadać, czy rosnąć, to po prostu będę je trzymał, bo liczę na to, że co najmniej do setki dojdzie, a są bardziej optymistyczne jak gdyby przepowiednie, tak? Ale prze-, przestrzegam Was, żebyście nie brali tego, co ja do Was mówię tutaj za jakąś dobrą monetę, żebyście po prostu <laughs> nie, nie powiedzieli, a mówiłeś, że zarobię, a nie zarobiłem. To jest Wasze ryzyko, to jest Wasz problem. Ja Wam pokazuję, ja Wam pokazuję tych zawodników. To jest nasz eksperyment i to jest nasze po prostu ryzyko, które tutaj robimy. Zobaczcie, jak nam tutaj przyrosło, mamy już dwadzieścia cztery, czyli możemy śmiało sobie tutaj na przykład zrobić piąteczkę na stop lossie. Aktualizuj. Tu zrobimy sobie też piąteczkę, tak, żeby było, żeby jak już będzie spadać, to żebyśmy cokolwiek mieli. No i tu mamy cztery, to zrobimy dwa. Niech będzie, cokolwiek dobra jest. Dwójeczkę zrobimy. Ustawiony, ustawiony. I teraz cokolwiek się stanie, możemy spokojnie pić kawę, nie obchodzi nas to, po prostu sobie zarobiliśmy trochę kasy i do widzenia, tak? No, a liczę na to, że po prostu y, będzie dalej rosło, no bo dlaczego ma nie rosnąć, tak? Nasz portfel się powiększa, srebro sobie rośnie. Zobaczcie, gdybyśmy zobaczyli sobie dzienny, To to jest po prostu niesamowite. Gdyby człowiek tutaj <laughs> zainwestował, gdyby wiedział w połowie roku zeszłego, kurde, w srebro, to teraz to na dźwigni dziesięcioprocentowej, tak jak ja robię, matko jedyna, boję się po prostu, boję się o tym nawet myśleć, bo to jest mind-blowing by, by był, tak? No, ale to wszystko widzicie, te wszystkie cuda pokazuję Wam, tak żebyście wiedzieli, na kanale follow the money kropka p l. Oczywiście, gdybym Wam pokazał dzisiaj rano, to tutaj było minus dwieście dolarów, tak? O, już się zlecenie jedno zrealizowało, patrzcie to, nie? Czyli Silvera już mamy dwie pozycje, bo nam jedno wyskoczyło, y, po prostu z tego, bo, bo się zrealizowało, ale dwie pozycje dalej są po pięć dolarów, y, zarobku, więc też nie ma problemu. Niech sobie to wszystko śmiga, a, y, ja Was zapraszam na ten kanał, y, follow the money kropka p l, no bo widzicie, że bezstresowo możecie sobie coś tutaj zarobić. Pokazałem Wam dzisiaj w czasie rzeczywistym, y, nagranie trwa szesnaście minut, pokazałem Wam, jak się zarobiło dwadzieścia dolarów. E, przy Was kupiłem, przy Was sprzedałem, więc praktycznie widzicie, można, można, ale tak jak mówię, robicie to wszystko na własne ryzyko. Nasz jak gdyby eksperyment trwa. W następnym odcinku dobierzemy sobie kolejnego pracownika. Zachęcam do tego, żebyście brali w tym udział czynny. Bardzo Was zachęcam, żebyście razem ze mną po prostu zatrudnili jakiegoś pracownika. Będę bardzo wtedy wdzięczny za Wasze komentarze, za Waszą pomoc. osiem, osiemdziesiąt trzynaście średnia cena zakupu. Sobie zrobimy jeszcze osiemdziesiąt trzynaście średnia cena zakupu. Czyli osiemdziesiąt trzynaście, tak? osiemdziesiąt trzynaście średnia cena zakupu. Nawet ustawić tego nie można, tak? Żeby tam od razu skacze po dziewiętnaście. Ja muszę powiększyć to jeszcze bardziej. osiemdziesiąt trzynaście średnia cena zakupu. No na widzicie, nawet, nawet nie mogę tego ustawić. osiemdziesiąt i trzynaście groszy. Dasz radę? No, nie, nie dasz rady. O, jest. Nie, przeskoczy... <laughs> przeskoczyło, bo chcę wiedzieć, kiedy po prostu ten, kiedy yy, nastąpi sprzedaż. Dobra, jak tak stoi. Kiedy nastąpi sprzedaż, bo wtedy będę wiedział, że jeżeli zejdzie poniżej tej krechy, to żeby tam po prostu odkupić sobie. Nie? Widać, że już troszeczkę się to załamuje, więc pewnie niedługo nam to sprzedadzą. No ale póki co gdzie pięć, za chwilę będą sprzedaże, patrzcie. pięć poszło i teraz będzie drugie pięć, tu było cztery chyba ustawione, nie? Zobaczymy, czy też pójdzie, czy nie. Czy idzie, od, czy odrasta.
Pokaż. Pokaż, pokaż, to jest... Aha, bo ja patrzyłem na dziennym, dlatego nie mogłem tego ustawić. osiemdziesiąt trzynaście, no. Dlatego. I teraz odrasta, tak? A jak odrasta? osiemdziesiąt trzydzieści jeden, dobra, kup dwieście. Kup, niech będzie. Dobra. Jeszcze ustawię raz tą średnią cenę. osiemdziesiąt trzydzieści sześć, już tym razem jest osiemdziesiąt trzydzieści sześć. Dobra, osiemdziesiąt trzydzieści sześć, średnia cena zakupu. O. Średnia cena ku-, zakupu teraz jest tutaj. Jeżeli będzie dalej spadać, to nie ma problemu, to sobie kupię tutaj gdzieś, może niżej. Póki co srebro. Aha, to tam to też nam już sprzedało. Widzicie, została nam tylko jedna pozycja, bo tam to też nam sprzedało, więc mamy tylko tą jedną pozycję, osiemdziesiąt trzydzieści sześć. Zobaczymy, bo jeżeli zacznie dalej spadać, to sobie dokupię wtedy, nie? A póki co zostawię te dwieście dolarów, zobaczymy, co się z tym stanie. No dobra, w takim razie zachęcam do subskrypcji, zachęcam do komentarzy, zachęcam do łapek w górę. Tyle na dzisiaj. Jesteśmy do przodu, cieszymy się, nasi pracownicy dobrze się spisują, zarabiają dla nas pieniądze. No to wszystko na dzisiaj i mogę powiedzieć spokojnie cześć.